Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o moim drugim mega nerwie, który mnie spotkał tym razem na zmianie popołudniowej.
How good to see you again so soon, Mr. Wick.
Co takiego się wydarzyło? Otóż naszymi gośćmi byli nie kto inni, tylko Cyganie. Cyganie obwieszeni złotem, którzy skąpią nawet złotóweczki, chcą was przyciąć nawet o złotówkę. I to naprawdę powiem wam, że na złotówkę. Jak do tego doszło? Cyganów mieliśmy kilka razy w naszym hotelu. Byli naprawdę gośćmi top 3 najgorszych gości hotelowych. Jak nic. Zajmują albo pierwsze, albo drugie miejsce. Mi się wydaje, że drugie, bo Duńczycy są na pierwszym miejscu, a to dojdziemy w innym filmie. Otóż jak to się zaczęło? Cwane bestie z nich, bo długi czas ich nie było, bo po prostu nie chcieliśmy, żeby byli naszymi gośćmi. Pozbyliśmy się ich.
Dobry plan.
No ale założyli rezerwację. Dyrektor się zgodził, o dziwo, bo jest łasy na pieniądze.
Well played, sir.
No ale wiadomo, że popuścisz jednemu, to zjawią się inni. Jak na zawołanie. I tak też tym razem było. Cyganie założyli rezerwację w jednym dniu, na jedną dobę. Później się okazało, że chcą przedłużyć, bo robią sobie zjazd rodzinny w naszym hotelu. No i był problem z przedłużeniem ich rezerwacji, ale zapłacili. Zjechali się też inni. No i mówię, że nie ma takiej opcji. Po prostu macie te swoje rezerwacje i to jest wszystko. Założyłem jeszcze jedną rezerwację, bo chcieli, ale zapłacili od razu, więc spoko, ale później powiedziałem, poblokowałem wszystkie inne możliwości, poblokowałem pokoje, żeby już nie zjeżdżali, bo oni tam próbowali całą swoją rodzinę znowu ulokować w naszym hotelu, więc poblokowałem wszystkie pokoje, powiedziałem, nie ma opcji.
No i chuj, no i cześć.
No ale rozsiedli się na restauracji, pozamawiali chyba dwie kraty coli w ogóle w trakcie swojego pobytu. Zaczęli się już głośno zachowywać, zaczęli po prostu zawracać nam tak gitarę, a był to weekend, więc był jeden recepcjonista, jedna kelnerka, jeden kucharz i jedna sprzątająca i był mega problem, bo tam zjechało się tych cyganów chyba z 20 bądź 22 osoby.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Rozsiedli się na restauracji i zaczęli zamawiać wszystko. Kole, sprajty, herbatki, kawki, jakieś dania, obiady, zupy, ryby. Więc ukrop był niesamowity, po prostu, ale w tym czasie, jak na złość, musiało być dużo przyjazdów, dużo w ogóle zawirowania na hotelu.
Dużo wydzwaniania na recepcję, bo chcą jedzenie sobie zamówić, bo to, bo tamto. I naprawdę zrobił się mega młyn.
Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm.
What's the procedure, everyone?
Everybody stay calm.
What's the procedure?
Stay calm!
Wait, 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 wait.
Everybody just calm down!
Mega młyn. I po prostu już nasza kelnerka na restauracji też nie wytrzymywała, bo no zawracali gitarę z wszystkim. A nie wszystko naraz, że wie pani co, nie wiem, 5 kawek, 5 to, 5 tamto, tylko kawkę, a za chwilę jeszcze dwie kole, za chwilę a dwa Sprite'y, a za chwilę Red Bulla, a za chwilę herbatkę. I można się było w tym wszystkim pogubić. I tak też się stało. Niektórzy goście, którzy później przyszli usiąść na restauracji, no to po prostu był taki czas oczekiwania na jedzenie, że no po prostu wstawali i wychodzili, bo nie było sensu czekać na to. Ale ta nasza kelnerka też już po prostu powiedziała, że proszę być ciszej, bo tu nie jesteście państwo sami, proszę się zdecydować o wszystko naraz, a nie, że co chwila państwo zawracają gitarę. No jakby później poszedłem im coś tam donieść i pan tu jest kierownikiem? Pytanie zadaje cygan, nie? Ja się po prostu wyśmiałem go w twarz.
Ale to nie do mnie tak. Do mnie nie.
Powiedziałem, że nie jestem, jestem tylko recepcjonistą. To pan przekaże tak koleżance, żeby nie traktowano nas jakichś Indiańców. I tak Indiańców byśmy lepiej traktowali. Tylko żeby się do nas jakoś odnosiła, bo po prostu my jesteśmy dużą grupą, zostawiamy u was pieniądze. Jakby to nas obchodziło. Nie musicie.
Wypierdalaj!
I niech się do nas jakoś odzywa. Proszę zwrócić uwagę, nie? A ja powiedziałem, że ja nie jestem z tego działu, po prostu przyjdzie koleżanka, to sobie po prostu pan mi powiedzieć w twarz, nie? A nie, że ja jestem jakimś gołębiem pocztowym, ja mam przekazywać wiadomość. No ja nie jestem z tego działu, a niech pan to powie, bo coś tam, nie? Ja nie jestem z tego działu, po prostu wróciłem się na pięcie, wyszedłem i mówię, niech sobie chcą mówić, to niech sobie mówią, nie? A po prostu niech wyjdą i tyle, i dadzą nam spokój. I jakby no tam wszystko to się jakoś tam rozeszło po kościach, dalej siedzieli, w ogóle zawracali gitarę. Po prostu zobrazuję wam to, jak cyganie w ogóle traktują innych. Wtedy było dosyć gorąco. Jedna cyganka miała psa, takiego pinczera. I ten pies, jak przyszedł do nas do hotelu, on tak harczał, tak mu było gorąco, po prostu rozwalił się na zimnej posadzce w recepcji i tak sobie leżał, nie na środku w ogóle. Ja po prostu czekam, czy któraś typiara ma wodę dla tego psa, nie?
Nie.
Tak strasznie harczał, tak mu było gorąco, tak się zgrzał. I oni tam między sobą gadają, nie? Po prostu ja się wkurzyłem w pewnym momencie, mówię, daję psu wodę i się pytam, nie? Czy mogę wodę dla psa? On taki jest zdezorientowany w ogóle, tak, tak, proszę, nie? No i ten pies podleciał, zaczął tam wypić, chyba z pół miski wypił i dalej sobie harczał, nie? Ale no dla mnie to po prostu był jakiś w ogóle szok, no. Typiara ma psa, ma go totalnie w dupie, nie? Pies w ogóle harczy, jest mu gorąco.
Rozłożył się, widać, że po prostu jest mu no mega źle, mega ciężko. Typiara ma go w dupie, nie? A, po prostu ciężka, ciężka sytuacja, ale po prostu... No ten dzień, później jeszcze w ogóle nasze kierownictwo się po prostu śmiało z tego, nie? Że co, mieliście mega zapiernicz w weekend. A mówię, no fantastycznie, nie? Mega śmieszne. Ciekawe, czy byś też się śmiała, gdybyś wtedy był.
Otóż nie.
No ale tam doszliśmy do wniosku, że trzeba to jakoś ukrócić, trzeba jakoś ich wyeliminować dalej, żeby nie mogli założyć rezerwacji, bo pomimo tego ile, bo zostawili trochę pieniędzy, to fakt, nie? Ale czy to jest w ogóle sens kosztem zdrowia pracowników, stresu i kosztem też innych gości, bo inni goście nie zjedli przez nich, bo było głośno, nie chcieli w ogóle zajmować miejsca w restauracji. Czy kosztem innych gości to się w ogóle opłaca, nie? Bo nie dość, że... Aha, jeszcze muszę wam powiedzieć, jak mnie chcieli przyciąć na złotówkę. Bo płacili za rezerwację. Był to koszt 351 zł za nocleg. Mówię, że płatność od razu, nie? Płatność z góry, ja wam daję pokój, ale macie zapłacić z góry. Dobra, dobra, nie ma problemu, jasne, kierowniku, pewnie, że tak. Mówię, dobrze, czy fakturę? Nie, nie trzeba, my to zapłacimy od razu gotówką i spokój będzie. Mówię, dokładnie, będzie spokój. Dobrze, 351 zł. No i gość daje mi 300. Mówię, dobrze, mamy 300. Daje mi 5 dych i w ogóle chowa resztę pieniędzy do kieszeni, nie? Mówię, dobrze, mam 350 i jeszcze złotówkę. O, jeszcze złotówka. Mówię, tak, jeszcze złotówka, nie? Szuka, szuka po kieszeniach, daje 50 groszy. Mówię, to nie jest złotówka, to jest 50 groszy. Ja potrzebuję 1 złoty. I zaczyna szukać, nie? Mówię, ja nie mam, zwraca się do swojej tam, masz może złotówkę? Ta też zaczyna szukać tam po kieszeniach. I ta się zwraca do swojej matki, czy masz złotówkę? Ja w ogóle czekam, nie? Mówię, tak, czekamy na złotówkę. Mam złotówkę, nie? Daj mi złotówkę. No, tu jest, kierowniku, złotówka. Mówię, dobrze, mamy 351 zł. Teraz nam się wszystko dopiero zgadza. Chcieli mnie orżnąć na złotówkę, nie? Na 1 złoty. 1 złoty. Orżnąć w ogóle. Czy to w ogóle ma jakiś sens, złotówkę? Ja rozumiem tam 5 zł, 7 zł, czy coś. Spoko. Ale złotówkę? Czy to jest jakiś, nie wiem, tradycja, żeby orżnąć hotel czy kogokolwiek, sprzedawcę na złotówkę? Nie wiem, ale po prostu było to żenujące zachowanie.
Nie, po prostu nie mogę w to uwierzyć, nie wiem, po prostu złotówka. Hit. No ale tak, to po prostu było się taki zlot taboru cygańskiego w naszym hotelu. Mam nadzieję, że długo, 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 długo nie zabawią u nas. Ale to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że mnie wysłuchaliście. Widzimy się w następnym. Cześć!